Witajcie, witajcie. Tak na szybkości nagram Wam rzecz, która właśnie przyszła do mnie, czyli kolejny katalog z Liechtensteinu, filatelistyczny. Widzicie, oni bardzo fajnie te katalogi robią, naprawdę podobają mi się i grube, i dużo można zobaczyć w tych katalogach. No naprawdę, co kwartał przysyłają. Ja jestem zadowolony, pięknie to przychodzi i za darmo wysyłają, więc jak coś u nich kupicie, przypominam Liechtenstein, to Wam zaczną wysyłać właśnie taki katalog. Aż dla samego katalogu warto coś sobie kupić, jakiś znaczek albo jakieś znaczki. Widzicie, co nowego u nich powychodziło. No to jest fajna kopertka. Widzicie, domek taki fajny. Tu podoba mi się. Tu czwóreczki mamy. No i to jest ten domek właśnie, który został uwieczniony. Jakaś wioska. Widoki wioski, taki jest tytuł. No i oni właśnie wydali kolejny kryptoznaczek, wersja 4.1. 9 euro, 9 franków szwajcarskich kosztuje, przepraszam. Można na kartę maksimum też na niej, na karcie maksimum go dostać. I on kosztuje wtedy chyba 10 franków. Można też taką wersję ekskluzywną, ale ta wersja ekskluzywna kosztuje już, no zobaczcie, 75 franków szwajcarskich. No to to już dosyć dużo, jak na moje możliwości, może wasze nie, ale moje tak. Dobra, tu mamy jakieś zdjęcie starej stacji kolejowej. No i tutaj znaczek kolejowy. No bo właśnie z racji tego bloku kolejowego 150 lat właśnie chyba tej stacji kolejowej. Tu mamy cały souvenir sheet, czyli bloczek. Dobra, no i tu mamy jakieś promocje. Widzicie, od razu widzicie ceny. To jest nowy katalog, więc ceny są jak najbardziej aktualne. CHF to jest oznaczenie franka szwajcarskiego. Jakby ktoś nie wiedział. O, widzicie, tutaj z przesunięciem mają w sprzedaży trzy znaczki, te czerwone u góry, za 350 franków. No, widzicie, co tu jeszcze mają. Widzicie, dopiero w połowie jesteśmy, jaki on gruby ten katalog. Rare item. To są rzadkie egzemplarze, tak to nazwijmy. Tak.
O, tutaj jakieś 10 różnych kopert, tak? Za 35 franków. Takie zestawy można też u nich zamówić. No to szwajcarskie Helvetia. No tutaj też takie zestawy, już tu będzie szybciej Wam pokażę. Takie zestawy. Zobaczcie, ile tego jest. Zobaczcie, ile tego jest. Jak fajnie zrobione i wysyłają za darmo. Płacą za przesyłkę nawet. O, tutaj tematyczne są. Jakieś tam kocham Liechtenstein, wszystkiego najlepszego, witaj mała gwiazdko. Tak, dziękuję. No, takie tematyczne znaczki. Tutaj 3 bloki. Bardzo fajne. No i monety. U nich też monety można zamówić, jeśli ktoś zbiera monety. Tu widzę złote. Akurat złote. Za 85 franków. Półgramowe. Tutaj chyba srebrne. Tak, srebrne. I tu jakieś takie mieszanki. No i można jeszcze też katalog kupić, jeśli kogoś interesuje. Najnowszy, przyszłoroczny już. Tak, takie parki tutaj. Przypomnienie kryptoznaczka. Tutaj już jakieś anulacje. Widzicie, tak to jest. Jeśli byście chcieli coś zamówić, to tu jest adres strony filatelie.li i tam możecie zamawiać. Dobra, dzięki wielkie, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.